No i lecimy chyba z pierwszym meczykiem Championsów, nie ma co. O kurde! Ale ekipa przeciwnika. Wszyscy wypożyczyli. Pierwszy mecz w Championsach. Co jest? Pierwszy mecz w Champions. Ja myślałem, że na luzie sobie tu zagram. Poczekam, aż widzowie wbiją. Otworzę paczkę za 300 tysięcy. A tutaj trzeba się będzie pocić. Będzie po cenie. Ale tu rywal... O Jezus, ile on zostawia miejsca? O matko. Szkoda tylko, że Rodrigo to przestrzelił. Ale co on w ogóle robi od początku? Nie wiem, czy pada podłączał, czy o co chodzi, bo ten początek był dziwny, ale teraz już ładnie klepie. Ładnie Virgil. Pięknie Virgil. Świetne dwa przechwyty. Nie, nie dojdziemy do tego. Dobra, ma Pujola na Esio, to nie jest jego chyba najmocniejszy punkt. Dobre. Pięknie! O, ależ to zrobiliśmy na timingu. Widzieliśmy? Zobaczyliśmy, co zrobi bramkarz. Jak zobaczyliśmy, że on już leży, on już tam, wiecie, wyszedł tym bramkarzem, to spokojnie mogłem go ograć i dać na pustą bramkę, żeby się nie stresować, prawda? Ale ładnie teraz Meller wjechał. Ajajajajajajaj. Biegnij tam, biegnij tam, biegnij tam. Dobra, piła do Kyliana nie jest zła w tym momencie. A. Bo ludziom się czat rozpierdziela tak to. Ty, co jest? Casillas w ogóle taki główek nie broni, co jest? Gość gra na wrzutki na Jairzinho, nie? No dobra, ale jak ja gram na bramce Casillasem. <laughs> Sam się proszę o takie rzeczy. Sam się proszę o takie kłopoty. Karny. Nie no! <laughs> Ale dobra, wrzutki na Mellera, nie? Brawo, Ginola. No dobrze, no. Bramek tutaj nie strzelamy dużo, bo gość za bardzo w obronie nie kuma. Natomiast dziwi mnie, że tak łatwo te wrzutki na Mellera mu wchodzą. Dwie bramki głową Müller. Jedna bramka głową... Kto tam strzelił? Jairzinho chyba u niego wypożyczony. Ale Vini to potrafi wjechać na tempie. Vini to potrafi wjechać na tempie, nie ma co. Dobra, Buenos Aires... Buenos Aires, Messi, kontuzja. Nie, no to nie zadziała już tym razem, dajcie spokój. Może na wypożyczeniu chociaż wpadnie, ale słuchajcie. Paczka za, znaczy 4 miliony na koncie mamy. Po sprzedaży tam złotego Mbappe i tak dalej, po uzbieraniu troszkę środków. No więc stwierdziłem, dobra, wydamy, ale nie właśnie nie FC Pointsy tym razem, tylko normalnie coinsy. Tylko normalnie coinsy. Także pierwsza taka paczka za coiny. No i uwaga. No i uwaga, zobaczmy. Zobaczmy, co tu będzie. Bo będzie to Erling. Co?
Hegerberg 8-9 i Kevin De Bruyne 91. <laughs> No dobra, dobra, overallowo też znakomicie. Overallowo też znakomicie. Nie no, słuchajcie, to są dobre foderki, nie? 9-1, 8-9, 8-8, 8-7, 8-7, 8-7, 8-7, 2 razy 85. No z 200K bym pewnie wydał, no. Więc źle nie wyszło, a plus mamy wypożyczenia, słuchajcie. A jak z wypożyczenia trafimy Messiego, to ja po prostu będę przeszczęśliwy. No ale zobaczmy. Radioaktywny Puki Vela, naprawdę? Takie najgorszy sort musicie rzucić? Jak dzisiaj omawiałem to na odcinku, to mówiłem, że to są te najgorsze karty do omawiania. Okej. Nie, no aha, czyli do tego typu trafiamy, tak? <laughs> Wesołego jajka. Smacznego jajka, fajnie by było. Jakby tutaj Yaya Touré poleciał, naprawdę? Byłbym ukontentowany. Zobaczmy w takim razie podstawowy hero do wyboru. No i zobaczmy, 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 proszę! Ajajajajaj, dobra, mieli to pod foder. Robić jeszcze jednego? Bo to chyba dwa są do zrobienia, nie? No to robimy jeszcze jednego, czat. Milito pod foder. Trafiłem Milito, żeby zrobić i trafić potem jajeturę. Obym tak mógł nazwać odcinek. Byłoby fajnie. <laughs> Na co ja liczę, kurde. Na co ja liczę? Tak, tak, trafiłeś hero tam. Trafiłeś Lucja, znaczy ten jajeturę. Już, nie, po prostu już mi za bardzo oddało, nie? Jakby ja jestem pogodzony z losem. Ja mam niewymiennego Winiego, który jest warty 4 miliony. I sobie go trafiłem tydzień temu, tak? Tydzień temu w nocy go sobie trafiłem. O trzeciej w nocy sobie odcinek nagrywałem i jeszcze nie, ja w ogóle ta reakcja była tak dramatyczna za Winiego, taka cringe'owa, aż mi ludzie pisali, że ja to dogrywałem potem, to coś, nie no, to było tak słabe. O Jezus. Wykręca mnie, jak to widzę po prostu. No co zrobić, no naturalna była taka, tak zareagowałem, jak zareagowałem, no co mam zrobić? Ale naprawdę <laughs> chciałbym to nagrać jeszcze raz wtedy. Dobra, to lecimy drugi pik w takim razie na spokojnie, na sportowo. Sportowy drugi pik Hero. W pierwszym był Milito 88 do wyboru, bądź też Rize. Zdecydowaliśmy się na pana Milito, a w drugim piku zobaczmy, czy sportowo też odda. Oczywiście, że tak, ponieważ dostajemy bardzo dobry, świetny, wysoki overall w postaci pana Vialliego. 89, także fajne dwa sportowe piki. Jak widać, można sobie sportowo ten foder przepalać i dawać tutaj ku uciesze oczywiście widzów, którzy widzą, że no nie jest zawsze tak, że mam ten podkręcony drop, no. No nie zawsze niestety tak działa. Znaczy to tak działa, że wiecie, że jak już raz oddało, to już potem trzeba trochę poczekać chyba. Nie, no właśnie nie odda za trzecim razem, nie? Nie odda za trzecim razem. Lecą dwa hero, co trafiliśmy, lecą na kolejnego, trzeciego już hero. I zobaczymy, czy takie perpetuum mobile odda. Znaczy to już jest ostatni pik, prawda? Bo już czwarty nie jest przewidziany. Kolejny pik, ostatni już. Tym razem przepaliliśmy. Milito i Vialliego. Słuchajcie, pik w ciemno. Pik w ciemno, to znaczy wy widzicie, ja nie widzę. To jest pik typu wy widzicie, ja nie widzę. No i co no, może odda, nie? Zobaczymy, aż sobie odpalę tutaj czat, bo jestem ciekawy, Jaka będzie wasza reakcja? Uwaga! Poszedł! Poszedł, poszedł. Teraz się otworzył. No i czytam. Al-Jaber, Marchisio, win. Uuu, ale win. No way. <laughs> Nie, no dobra, dramat, nie? Dobra, dobra, już widzę, że masakra, dobra, masakra, Campos, nie? <laughs> Ja jestem w stanie wyczytać wasze... Ja już widzę po prostu od razu, że to jest jakiś właśnie tam Campos czy coś, nie? I to się kończy właśnie tak, nie? Gorzej nie mogłeś, nie? Ale potężnie wleciało. No dobra, no trzy piki z Hero zrobione. Słuchajcie, no co, trochę po paluszkach dostałem, nie? Po paluszkach, żeby nie było, że za dobrze z tym Winim i w ogóle. Wysypałem się trochę z foderu, no trudno. Przeżyjemy, prawda? Przeżyjemy, <laughs> ale kusi jeszcze jakąś paczuszkę za końcu otworzyć. No nie wiem, jakoś tak czuję, że może warto. O nie no, za 400 tysięcy monet? 100 rzadki... Nie, bo to niewymienne. Nie, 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 bo to tak, to tak, to tak, to nie. Taką można by może otworzyć za 50 tysięcy. Bo to o, coś wymiennego, nie? Paczka alfa radioaktywności, bo to wymienna właśnie, bo to jest paczka wymienna, nie? Tą za 50 warto. Tą za 50 tysięcy warto. Paczka 10 razy 80 plus, oni mogliby to tak nazwać w sumie. Że to jest 10 razy 80 plus. Zobaczymy, no dobra, no za monety, no. Paczka, już wiemy, ile kosztuje 10 razy 80 plus, no. 50 tysięcy. A my tu co dostajemy? O kurna, Alberto. Uuu, jojojojoj. Ojojojojoj, za 50 tysięcy, tak? Ale wymienny. Ale wymienny przynajmniej. Także jest nieźle. No i co, Messi jeszcze na wypożyczeniu. Ja pierdzielę, dobra, chodź Szoboszlai. Coś mamy jeszcze, nie? Za 9. level. 3 razy 83 plus. Dobra. Pele na ataku. O kurna. Dobra. Bo nie wiem, czy to jest napisane na tej ewolucji. Ale znalazł tego Mbappe tutaj. Nawet może jakąś ewolucję Zalewskiego trzeba będzie wymyśleć, żeby zrobić. Bo to fajna rywalizacja jest po prostu. Będzie 43-0? Co byś tu wymyślił, ty? Mbappe najlepsza karta w grze. Pozdro. Słyszymy się dzisiaj, bo jest na Championsach dalszych.